Na tym na razie bym skończyła. Witam serdecznie i zapraszam do posłuchania tego koncertu. Ale według tradycji ziemi cieszyńskiej zawsze tak było, że starsi działacze oddawali pałeczkę młodszym. I ja właśnie pozwolę sobie przedstawić dwie urocze panie, które będą dalej prowadziły koncert. Proszę bardzo. Oto przedstawiam panią magister Katarzynę Surzycką, która uczy języka polskiego w Liceum Ogólnokształcącym imienia Kopernika. A tutaj ta urocza pani to. A to jest pani Jolanta Witas, uczennica maturalnej klasy, również w Liceum Ogólnokształcącym imienia Kopernika. Oddaję głos.
Dziękujemy Pani za tak miłe przyjęcie. Proszę Państwa, jako pierwszy chór wystąpi Ewangelicki Chór Kościelny z Cieszyna pod batutą pani Anny Orzełek. Chór sięga swoją tradycją lat 20. W roku 1926 powołano do życia Związek Polskiej Młodzieży Ewangelickiej, której jedną z sekcji stanowił chór.
Chór ten miewał świetnych dyrygentów, jak Jerzy Hadyna, ojciec Stanisława, twórcy zespołu Pieśni i Tańca Śląsk, Karol Hławiczka, Stanisław Macura oraz znany kompozytor Jan Gablas. W ostatnich latach chór udziela się aktywnie we wszystkich uroczystościach kościołów ziemi cieszyńskiej, na Dolnym Śląsku, w Małopolsce, na Mazurach, a także w Warszawie i innych rejonach Polski. Gościł również w Niemczech, Danii, Czeskiej Republice.
W październiku 1993 roku brał udział w czwartym Tygodniu Kultury Chrześcijańskiej organizowanym przez Klub Inteligencji Katolickiej.
W dzisiejszym repertuarze chóru usłyszymy Na niebie anioł autorstwa Urszuli Korzonek
Zbawiciel się nam narodził Ruty Kornelii Lisowskiej
oraz Betlejem Lucyny Jabłońskiej.
Melodię do powyższych kolęd skomponowali ksiądz Marian Kosiński i Władysław Rakowski.
Do horyzontu. Będzie nam raźniej iść w ciernistość ładu, kiedy dotkniemy wspólnie w wierze ran Chrystusa. Tu pojednanie łaski zaistnieje w ciszy upokorzenia bóstwa w czas Wielkiego Piątku. Będzie nam bliżej iść do horyzontu szczęścia w doczesności, aby przywołać w pokoju treść i radość bytu. Świat rozpostarł przed nami blichtr mitu o wszystkoizmie, o łatwiźnie, w przestrzeni, w powinności. Mit wiedzie do pogardy w codziennej szarości. Będzie nam trudniej znaleźć z tej szarości czas przebaczenia i owoc wierności. Ofiarność w trwaniu oświetli wszakże, sumieniu ukaże drogę do horyzontu w łasce bytowania. Wiosna Ewangelii użyźni w dobru pustynię braku, odłogi marzeń w przystani krzyża w dwutysięcznym zaraniu. Drogą do światła łaski przez horyzont doczesności jest najbliżej do raju nieśmiertelności.
Horyzont blasku. Odnajdujemy siebie w strukturze świata. O poranku ciszy, w ferworze codziennej gonitwy. Odnajdujemy siebie w gąszczu pragnień, w przypływie myśli, w potrzebie wspólnej modlitwy. Docieramy do siebie po wertepach trwania, przez wysiłek ładu, radością w wiosennym ogrodzie. Poznajemy siebie wzajem w granicach możliwości, w szarości, w powinności. Na rozstaju krzyża jest każdy z nas w tej codzienności, życiem utrudzony przechodzień. Przed nami horyzont blasku w Bożej strukturze łaski. Co? Co? Czas powinności. Sens bliski ideału. Czy ideał bliski sensu? Pytajmy w ciszy, w zadumie, jesieni naszego życia. Sens życia staje się pełny, gdy trwamy w przebaczeniu, w całym doczesnym istnieniu, dla dobra prawdy w tym bycie. Ideał rzeczywistości jawi się w formie utopii. Nie ma potrzeby kruszyć kopii dla pozorów w nijakości. Wytrwajmy w powinności. Istota życia. Celnik o każdej porze odnajdzie Twoje ślady znaczone krwią, gdyś dźwigał krzyż zbawczy na Golgotę. Celnik z prawdą pokory uczyni życiu zadość, by w Bożym miłosierdziu znaleźć przystań zbawienia w nieskończonej istocie.
Co? No nie bądź za sposób.